Cześć! W dzisiejszej prezentacji chciałbym Ci przedstawić system do gry w dużego lotka. System składa się z osiemnastu liczb i jest na dwadzieścia siedem zakładów. Jak rozpisałem system? System składa się z sześciu linii, w każdej są po trzy liczby. W pierwszej linii są jedynki, dwójki, trójki, w drugiej linii są jedynki, dwójki, trójki i aż tak do szóstego rzędu. W pierwszych trzech liniach podałem swoje przykładowe liczby. W pierwszej linii szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, w drugiej linii dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, w trzeciej linii dwadzieścia dziewięć, trzydzieści, trzydzieści jeden, w czwartej linii trzydzieści trzy, trzydzieści cztery, trzydzieści sześć, w piątej linii trzydzieści osiem, trzydzieści dziewięć, czterdzieści jeden i w szóstej linii czterdzieści pięć, czterdzieści sześć, czterdzieści siedem. I tak, pod jedynki, dwójki, trójki z pierwszej linii podpisałem szesnaście, siedemnaście, osiemnaście. Pod jedynki, dwójki, trójki z drugiej linii podpisałem dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy. Pod jedynki, dwójki, trójki z trzeciej linii podpisałem dwadzieścia dziewięć, trzydzieści, trzydzieści jeden. Pod jedynki z czwartej linii podpisałem trzydzieści trzy, trzydzieści cztery, trzydzieści sześć. Pod jedynki z piątej linii podpisałem trzydzieści osiem, trzydzieści dziewięć, czterdzieści jeden i pod jedynki z szóstej linii podpisałem czterdzieści pięć, czterdzieści sześć, czterdzieści siedem. Jak łatwo zauważyć, jedynkami jest pierwszy rząd, a więc szesnaście, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści trzy, trzydzieści osiem, czterdzieści pięć. Dwójkami jest drugi rząd, siedemnaście, dwadzieścia dwa, trzydzieści, trzydzieści cztery, trzydzieści dziewięć, czterdzieści sześć. I trójkami jest trzeci rząd, osiemnaście, dwadzieścia trzy, trzydzieści jeden, trzydzieści sześć, czterdzieści jeden, czterdzieści siedem. Zaletą tego systemu jest to, że dość łatwo jest trafić wygraną, pod warunkiem, że liczby padają w osobne linie. Jeżeli będziemy chcieli mieć szóstkę, liczby muszą paść po jednej z każdych sześciu linii. Przykładowo, gdy trafimy cztery liczby w inne linie, możemy mieć wygraną z rzędu jednej czwórki lub około czterech trójek. Dziękuję za obejrzenie mojego filmu. Jeśli Ci się spodobał, poleć go znajomym i subskrybuj mój kanał, by na bieżąco oglądać materiały zamieszczone na moim kanale. Pozdrawiam Cię gorąco. Cześć.